O Łabędach, no mieszkałam tam czterdzieści lat.
Mhm.
No w porządku, tylko troszkę zaniedbane. Nie ma tam, nie ma gdzie wyjść na spacer, nie ma żadnych placów zabaw.
Czy uważa...
Wychowałam tam dwoje dzieci i w sumie spacer kończył się na, o, na cmentarzu koło kościoła <laughs> i z powrotem. No także. A jako miejsce, no dla mnie to i z dzieciństwem się kojarzy, no że fajnie wspominam.
Rozumiem, że teraz mieszka pani w centrum?
Teraz mieszkam tu w Gliwicach.
I nie przeprowadziłaby się pani już do Łabęd?
Z powrotem nie.
Nie.
Nie. Tam godzina szesnasta, jak się w tej chwili jedzie, to jest miasto zamarłe. Chuligani jedynie, jak mają pieniądze, to tam na tym słynnym rynku tam są.
Mhm.
A tak to jest, no po prostu to jest takie teraz w tej chwili zapomniane. Jeszcze jak pamiętam lata, jak jeszcze huta dobrze funkcjonowała, Bumar, to się tam coś działo.
Mhm.
Były w ogrodach różne imprezy, a teraz ożywić, przede wszystkim odnowić te domy zniszczone, zrobić jakiś konkretny plac zabaw, bo przecież młodych nam dochodzi, a z tymi dziećmi nie ma gdzie wyjść.
Mhm.
To bym w pierwszej kolejności zrobił.
Mhm.
Przecież jak ten dworzec tam wygląda, nie wiem jak w tej chwili, ale bynajmniej półtora roku temu to było straszne.
<laughs> Ojej, mieszkam w Łabędach.
Jak ocenia pani swoją dzielnicę?
E, Bardzo fajnie, przyjemnie, sympatycznie, dużo zieleni, lasy. Bardzo fajnie. Oj, owszem, z tym troszeczkę <laughs> jest problem, natomiast no, myślę, że można by coś z tym zrobić. E, Myślę, że na pewno coś e, stworzyć dla młodzieży, tak jak e, był Dom Kultury u nas e, w Łabędach kiedyś. Tak myślę, że coś podobnego można by e, u nas właśnie w Łabędach stworzyć. Ym, Szczególnie u nas tak, że jakieś place zabaw dla dzieci, ponieważ akurat w mojej okolicy jest tego mało.
Mhm.
Mm. Boisko, które u nas również powstało, było super pomysłem. Natomiast, no tak jak mówię, te place zabaw dla dzieci myślę, że są bardzo potrzebne.
Mhm.
Jak się Państwu mieszka w Gliwicach?
Bardzo dobrze. Już wynajmowaliśmy kiedyś trzy miesiące. W sumie krótki okres i tak nam się dobrze mieszkało, że postanowiliśmy znowu wynająć tutaj.
Mhm.
Po pewnym...
A co Państwa skłoniło do tego, że- żeby zakupić mieszkanie w Gliwicach właśnie?
Kurczę, z... duże miasto. Myślę, że tak. E, uważam, że jest spokojniejszym miastem niż Bytom Gliwice. Ja jestem osobiście, niż Bytom Katowice. Ja jestem osobiście z Bytomia.
Mhm.
Niezbyt jestem za tym miastem. E, I dużo, dużo skwerów, dużo zieleni. To jest dobre w tym mieście, że jest się w centrum miasta, a nagle można skręcić w uliczkę obok i usiąść spokojnie na ławce i w ogóle się nie odczuwa tego, tego gwaru i tego zgiełku.
Mhm. Mhm. Mhm.